Dziecięcy Zespół Ludowy Jarzębina z Zielkowic.
Ale se zapłaczesz jeszcze nie raz. Nie raz, nie dwa, nie trzy razy. Zapłaczesz, dziewczyno, tysiąc razy. Nie raz, nie dwa, nie trzy razy. Zapłaczesz, dziewczyno, tysiąc razy.
Tutaj do mikrofonu będzie nam pan opowiadał. No i może spróbujmy przy pomocy tych młodych pana artystów, z którymi pracuje pan na co dzień, odrobinę pokazać tego, tych kulis sztuki ludowej, sztuki tańca. Proszę powiedzieć po pierwsze, czy każdego można nauczyć tańca ludowego, czy do tego potrzebne są jakieś szczególne predyspozycje?
Nie każdego człowieka można nauczyć tańca. Te tańce są takie trudne po prostu figury. No, wybieramy takie zdolne pary przede wszystkim. Ale popatrzcie teraz, chcę pokazać tak na początku taniec klapok. Ten taniec to na przykład jak młoda para, panna młoda była w wieńcu, pan młody, no i tam pary i tańczyły klapoka. Zobaczycie, czy to jest łatwe, czy nie. A potem będziemy gadać o walczyku, o berku i tak dalej.
No ale proszę mi powiedzieć, zanim zatańczymy, jeszcze pokażemy tego klapoka, yy, mm, czyli rozumiem, że no, nie każdy może zatańczyć, ale jeśli ktoś ma poczucie rytmu i yy, radzi sobie w innych tańcach, to znaczy, że może spróbować, tak?
Może.
Może.
To my pokażemy teraz ze dwie figury klapoka i prosimy ze dwie pary, żeby przyszły tu po schodach i zagramy jeszcze raz klapok. Jak potraficie z nami zatańczyć? Zgadzamy się?
No i czekamy.
To zachęcamy w takim razie do tego, aby Państwo najpierw spojrzeli, a później pojawili się tutaj u nas. A ja przypomnę, że jeszcze do tego tańca i do wszystkich następnych będzie nam przygrywać kapela Szymon Mońka akordeon, Damian Miodek bębenek i Weronika Mońka skrzypce. W takim razie prosimy o kapelę o podegranie do tego tańca, a klapoka będą nam prezentować Mikołaj i Julia. Bardzo prosimy.
Przyszły dwie pary, to bym nauczył od razu.
No to zapraszamy.
Zaczynamy z prawej nóżki
Drodzy Państwo, zapraszamy. Kapela jest gotowa.
i dajemy krok.
Yy, mogą Państwo spróbować klapoka.
Próbujemy jeszcze raz.
Zapraszamy Państwa. Kto, kto jest chętny, aby spróbować?
Dziewczyny.
Brakuje śmiałych gości tutaj na naszym festynie.
Bo ja tak spojrzałem, mówię o tym, o tym kroku. No, no trzeba co, z partnerką się tylko umówić, żeby z tej samej nogi wystartować, prawda?
Z tej samej nóżki i tu chodzi o taką rzecz, na przykład tu jest troszeczkę przygięcie na kolano. I tą nogę prawą musimy postawić dwa razy. Prawa i prawa. Jest przejście i potem lewa, lewa. I właśnie tu chodzi o to, żeby kapela zagrała i to jest klapok, taniec godowy.
A skąd ten taniec się wziął? To jest tutaj wasz łowicki, czy to nie, nie z tego regionu?
Ja byłem w zespole pieśni tańca na Podrzecznej jedenaście lat i to uważali, że to jest klapok ludowy łowicki.
Ja tu przerwę na chwilę, bo proszę Państwa, proszę zobaczyć, jaka łowiczanka nam się na scenie tutaj pojawiła. Myślę, że oklaski jej się należą szczególne, bo prezentuje się w tym stroju przepięknie. Chodź, kochanie, do nas, chodź do nas, ukłoń się ładnie. No. No proszę, proszę Państwa, no zawstydziła się, ale wygląda przepięknie. Została wystrojona tak, że nie ma wątpliwości, z jakiego regionu pochodzi. No dobrze, to, czyli już wiemy, o co chodzi z tym klapokiem. Tutaj jeszcze z tymi rękami, tam to jak to, jak to mniej więcej wygląda?
Znaczy u nas się mówi klapok albo klapany. Raz, dwa, trzy prawa, raz, dwa, trzy lewa, prawa, lewa i obydwie. No to taki znaczy łowicki. Klapok albo klapany.
A, czyli rozumiem, że od tego klapania rękami wzięła się nazwa tego tańca.
Nazwa właśnie, klapany, bo klapok, klapok, ale tutaj rączki grają cały czas w tańcu.
Ale widzę, że jest to popularny bardzo taniec, bo właściwie w, w większość zespołów... Nie chcę mówić, proszę Państwa, ale wie, jak się ładnie zaprezentować. Ja może odejdę, żeby te zdjęcia wyszły ładniejsze. Poza tym, żeby nie poszła plotka, że mam takie ładne dziecko, bo by mi wszyscy zazdrościli. No, mama jest poszukiwana, jednak pewien niepokój powstał, ale taki względny, nie, nie jakiś. No, proszę nam się przedstawić.
Krzysztof Śmigielski.
Krzysztof jest tym odważnym, który postanowił spróbować nauczyć się klapoka. Proszę Państwa, należą mu się oklaski. No ale żeby Krzysztof rzeczywiście mógł spróbować, to będzie mu towarzyszyć?
Michalina.
Będzie mu towarzyszyć Michalina, a oczywiście Julia z Mikołajem pokażą, jak tego klapoka powinno się odpowiednio zatańczyć. Proszę Państwa, proszę o oklaski na odwagę i uczymy się klapoka.
Trudniejszy od klafotu. Dlaczego? No, tu trzeba ładnie tańczyć. Trzy czwarte. Pięknie tańczyć. Nawet kiedyś szklanka czy garnuszek z głowy nie spadł, jak ktoś umiał tańczyć. A szczególnie tu chodzi o krok. Jak chłopiec tańczy i dziewczyna. Oni się uczy, dopiero się uczą. I przepraszam za błędy, no ale spróbujemy, niech oni pokażą krok walczyka.
No dobrze, w takim razie walczyka zatańczy nam Patrycja z Damianem, a Państwo obserwują i rozumiem, że już będzie łatwiej yy, Państwa zaprosić do nauki walczyka. Proszę bardzo, walczyk.
Albo dwie pary, no.
No A może jeszcze ktoś?
Właśnie.
No to nie będziemy wstrzymywać w takim razie. E, e, Patrycję z Damianem poprosimy tutaj e, w, bliżej, żebyście pokazali mniej więcej, na czym ten krok polega. Panie Czesławie, proszę przyjąć postawę taneczną i kapela, ruszamy. No proszę Państwa, wyglądają, jakby tańczyli ze sobą od dwudziestu lat, no. Przepraszam, Maja jeszcze nie ma dwudziestu. No panie Czesławie, a teraz w lewą stronę proszę spróbować, bo to ma być trudniej podobno. O, czyli rozumiem, że pan y, za partnera będzie, tak?
No ja zatańczę też.
No to będziemy mieli, proszę Państwa, z pierwszej ręki oberka, czyli Patrycja z panem Jerzym Kosiorkiem. Bardzo proszę, kapela. No brawo, pięknie. Proszę Państwa, może o piękne pokazanie nam tego tańca.
Panie,
No, dziękujemy bardzo Czesław z Teresą i Marian z Patrycją. Dziękujemy bardzo panu Jerzemu Kosiorkowi za y, wyjaśnienie nam tych y, trzech y, tańców y, i pokazanie, na czym one polegają. Dla tych z Państwa, którzy poczuli, poczuli się zachęceni, y, mam informację, że mniej więcej dziesięć minut przed siedemnastą jeszcze raz y, już w trochę innym, y, z innym instruktorem będziemy mogli popróbować tańców, także jeśli Państwo się ośmielą, bądźcie z nami o tej porze i